Zacznijmy od określenia zakresu zagadnień, którymi będziemy się zajmować w ramach tego wykładu. Przymiotnik dyskretny w matematyce ma inne znaczenie niż w języku potocznym. Znaczy on mniej więcej tyle, co nieciągły, ziarnisty, złożony z osobnych, odseparowanych elementów. Nie jest to żadna precyzyjna definicja, ale z całą pewnością dyskretny charakter mają obiekty skończone oraz liczby naturalne i całkowite. Liczby rzeczywiste nie mają charakteru dyskretnego. A co z wymiernymi? No, to zależy od punktu widzenia. Z jednej strony zbiór liczb wymiernych jest gęsty na prostej rzeczywistej, co niezbyt pasuje do naszego intuicyjnego rozumienia dyskretności. Z drugiej możemy spojrzeć na liczbę wymierną jako na parę liczb całkowitych, licznik i mianownik ułamka. A takie obiekty można by już potraktować jako dyskretne. Jeśli spojrzymy na encyklopedyczną definicję hasła matematyka dyskretna, to zobaczymy, że zalicza się do niej oprócz kombinatoryki badającej struktury skończone, przede wszystkim pod kątem ich zliczania, i teorii grafów, również logikę matematyczną, teorię liczb zajmującą się badaniem własności liczb całkowitych, a także niektóre działy algebry i rachunku prawdopodobieństwa. Ponieważ podstawę naszych zainteresowań będzie stanowił zbiór liczb naturalnych, przywołajmy teraz ważną metodę dowodzenia twierdzeń o liczbach naturalnych, zasadę indukcji matematycznej. Jeśli chcemy udowodnić przez indukcję, że pewien predykat P jest spełniony dla każdej liczby naturalnej, to najpierw dowodzimy podstawę indukcji, czyli to, że zachodzi P od 0, a następnie krok indukcyjny, czyli implikację jeśli P od K, to P od K plus 1. Poprzednik tej implikacji to założenie indukcyjne, a następnik teza indukcyjna. Jeśli udowodnimy podstawę indukcji i krok indukcyjny, to wykażemy, że P od K zachodzi dla każdego naturalnego K. Jako ilustrację tej techniki udowodnimy pewne oszacowanie liczb harmonicznych. N-ta liczba harmoniczna, Hn, jest zdefiniowana jako suma odwrotności liczb naturalnych od 1 do n. W szczególności H0 jest równe 0, ponieważ przyjmujemy konwencję, że wartością pustej sumy, czyli takiej bez żadnych składników, jest 0.
Udowodnimy, że dla dowolnego naturalnego n liczba harmoniczna o indeksie 2 do n szacuje się z góry przez n plus 1. Żeby udowodnić podstawę, wystarczy sprawdzić, że oszacowanie działa dla n równego 0. Rzeczywiście, h z indeksem 2 do zerowej, czyli h1, jest mniejsze bądź równe 1. Tak naprawdę zachodzi tutaj równość. Krok indukcyjny dowodzimy, wydzielając w reprezentującej liczbę h z indeksem 2 do n plus pierwszej sumie pierwszych 2 do n tej składników, które sumują się do h z indeksem 2 do n tej, oraz ogon złożony z odwrotności liczb od 2 do n tej plus 1 aż do 2 do potęgi n plus pierwszej. Ogon składa się zatem również z 2 do n tej składników, z których największy to odwrotność liczby 2 do n tej plus 1. Szacując ogon z góry przez wyrażenie liczba składników razy największy składnik, widzimy, że jest on mniejszy niż 1. Łącząc to oszacowanie z założeniem indukcyjnym, dającym oszacowanie h z indeksem 2 do n tej przez n plus 1, dostajemy tezę indukcyjną, czyli oszacowanie h z indeksem 2 do n plus pierwszej przez n plus 2. Jako proste ćwiczenie polecam podobny dowód dolnego oszacowania liczb harmonicznych. H z indeksem 2 do n jest większe równe niż n przez 2 plus 1 dla naturalnych n. Poprawność mechanizmu dowodu indukcyjnego wynika z własności zbioru liczb naturalnych zwanej zasadą minimum, którą przyjmujemy jako aksjomat i która mówi tyle, że każdy niepusty zbiór liczb naturalnych ma element najmniejszy. Istotnie, gdybyśmy dla pewnego predykatu P udowodnili podstawę i krok indukcyjny, ale zbiór tych naturalnych K, dla których P od K nie zachodzi, byłby niepusty, to z zasady minimum miałby on element najmniejszy x. Nie mogłoby to być x równe 0, bo to byłoby sprzeczne z podstawą. Zatem musiałaby to być liczba postaci k plus 1 dla pewnego k naturalnego. Wtedy z minimalności x wynika, że p od k zachodzi, a z kroku indukcyjnego wynika, że p od k plus 1, czyli p od x również zachodzi, co stanowi sprzeczność z naszym założeniem o x. Właśnie ten fakt, że każdy niepusty podzbiór ma element najmniejszy, jest kluczowy dla działania indukcji. Dlatego ta metoda dowodzenia działa również w ogólniejszej sytuacji dla tzw. zbiorów ufundowanych, czyli porządków spełniających zasadę minimum.
Uogólniona zasada indukcji mówi, że jeśli w zbiorze ufundowanym potrafimy udowodnić implikację, że z tego, że predykat P jest spełniony dla wszystkich elementów mniejszych od x, wynika, że zachodzi P od x, to P zachodzi dla wszystkich elementów naszego zbioru ufundowanego. Ta implikacja przypomina krok indukcyjny. Można by się zatem zapytać, gdzie się podziała podstawa indukcji. Nie jest ona potrzebna, bo każdy element minimalny naszego porządku, czyli taki x, że nie ma żadnych y mniejszych od niego, automatycznie spełnia P, ponieważ implikacja jest spełniona w próżni. Z uogólnionej zasady indukcji często korzysta się przy dowodzeniu własności obiektów zdefiniowanych rekurencyjnie, czyli w oparciu o ten sam mechanizm. Bezpośrednio definiujemy obiekty bazowe, co odpowiada podstawie indukcji, a następnie określamy przypadki konstrukcyjne, czyli sposoby budowania bardziej złożonych obiektów z prostszych. Taki dowód nazywamy niekiedy indukcją strukturalną. On przebiega ze względu na liczbę kroków konstrukcji potrzebnych do zbudowania obiektu. Jako przykład definicji rekurencyjnej rozważmy jeszcze raz liczby harmoniczne. Przypadek bazowy, w przypadku ciągów definiowanych rekurencyjnie nazywany warunkiem brzegowym, to wartość H0 równa 0. Przypadek konstrukcyjny to wzór rekurencyjny, czyli odwołujący się do prostszych obiektów tego samego rodzaju. Wzór na kolejny wyraz ciągu w zależności od wcześniejszych wyrazów. Ze wzorami czy równaniami rekurencyjnymi będziemy się często spotykać w ramach tego wykładu. Często celem, który będziemy sobie stawiać, będzie rozwiązanie takiego równania, czyli znalezienie jawnego wzoru na enty wyraz ciągu. Jawnego, to znaczy nierekurencyjnego, bez odwołań do wcześniejszych wyrazów ciągu. Ideał, do którego będziemy dążyć, chociaż nie zawsze będzie się dawało go osiągnąć, to zwarta albo inaczej zamknięta postać wzoru, czyli taka, którą się daje obliczyć przy pomocy stałej, niezależnej od pozycji w ciągu liczby operacji. Określenie wzór zwarty nie jest do końca precyzyjne, bo wypadałoby najpierw określić, jakie operacje mogą występować we wzorze. Przyjmiemy nieformalną umowę, że jeśli dla jakiegoś operatora mamy nazwę, na przykład operacja arytmetyczna, silnia czy współczynnik dwumianowy, to może się on pojawić we wzorze zwartym.
Rozważmy przykład równania rekurencyjnego. AN równe AN mniej 1 plus n dla n większych od 0 wraz z warunkiem brzegowym A0 równe 0. Rozwijając tę zależność rekurencyjną do sumy, czyli wielokrotnie stosując wzór rekurencyjny do elementu ciągu po prawej stronie równania, aż dojdziemy do warunku brzegowego, dostajemy jawny wzór na AN jako i sumę 1 plus 2 plus i tak dalej plus n. Możemy wyprowadzić jego postać zwartą, n razy n plus 1 przez 2, albo skoro mamy już ją podaną na tacy, udowodnić, że faktycznie jest taka przez indukcję. Dość typowym podejściem przy problemach związanych ze zliczaniem jest ułożenie równania rekurencyjnego. Rozważmy przykład, w którym chcemy policzyć, na ile części możemy podzielić tort za pomocą n prostych cięć. Oznaczmy tę wielkość przez Ln. Jeśli kolejne cięcie poprowadzimy tak, aby nie było równoległe do żadnego z wcześniejszych i żeby nie przechodziło przez żaden z wcześniejszych punkt przecięć, to widzimy, że nt cięcie ma punkt wspólny z każdym z wcześniejszych, skąd wynika, że zwiększa ono liczbę obszarów o n. Dostajemy zatem równanie Ln równe Ln mniej 1 plus n, które różni się od tego wcześniejszego tylko warunkiem brzegowym. Kolejny przykład to dobrze znany problem wież z Hanoi. Chodzi w nim o znalezienie minimalnej liczby kroków, oznaczmy ją przez Tn, do przełożenia wieży złożonej z n krążków ze słupka startowego na docelowy z użyciem słupka pomocniczego i przy zachowaniu dwóch reguł. Między słupkami przenosimy po jednym krążku na raz i zawsze kładziemy mniejszy krążek na większy. Żeby można było wykonać ruch największym krążkiem na docelowy słupek, całą wieżę złożoną z pozostałych n mniej 1 mniejszych krążków trzeba przenieść na słupek pomocniczy, a po wykonaniu ruchu największym krążkiem przenieść ją na słupek docelowy. To prowadzi do równania Tn równe 2tn mniej 1 plus 1 z warunkiem brzegowym T0 równe 0.
Następny przykład to zliczanie pokryć prostokąta 2 na n kostkami domina, czyli prostokątami 2 na 1. Oznaczmy liczbę takich pokryć przez Gn. Prawy górny róg prostokąta można pokryć kostką pionową lub poziomą. Jeśli jest ona pionowa, to do pokrycia pozostaje prostokąt 2 na n mniej 1, co można zrobić na Gn mniej 1 sposobów. Jeśli kostka pokrywająca prawy górny róg prostokąta jest pozioma, to z geometrii problemu wynika, że bezpośrednio pod nią musi być druga pozioma kostka i do pokrycia pozostaje prostokąt 2 na n mniej 2 na Gn mniej 2 sposobów. Te dwa przypadki są rozłączne i obejmują wszystkie możliwe pokrycia. Dostajemy zatem równanie Gn równe Gn mniej 1 plus Gn mniej 2. Ponieważ tym razem kolejny wyraz ciągu zależy od dwóch poprzednich, potrzebne są dwa warunki brzegowe, czyli wartości G0 i G1. Obie powinny być jedynkami. We wszystkich dotychczasowych przykładach równania rekurencyjne miały dość prostą postać. Były to równania stałego stopnia, czyli kolejny wyraz ciągu zależał od tych o indeksach różniących się od niego co najwyżej o stałą, i liniowe o stałych współczynnikach, czyli kolejny wyraz był liniową kombinacją wcześniejszych ze współczynnikami niezależnymi od indeksu. W ogólnym przypadku zależność kolejnego wyrazu od poprzednich nie musi być liniowa, a wręcz może być uwikłana. Jeśli kolejny wyraz zależy od k bezpośrednio go poprzedzających, czyli równanie jest rzędu k, to potrzeba k warunków brzegowych. No, oczywiście o tak ogólnym równaniu niewiele da się powiedzieć. A może być jeszcze gorzej, bo kolejny wyraz ciągu może zależeć nawet od wszystkich poprzednich, tak jak w tym równaniu, które ani nie jest liniowe, ani żadnego stałego rzędu. W jednej z kolejnych prezentacji przedstawię metodę funkcji tworzących, która pozwala rozwiązywać wiele typów równań rekurencyjnych, w tym równania liniowe o stałych współczynnikach oraz to powyższe.